Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dzisiaj z szwagrem Karolem we dwóch znajdujemy się na łączkach. Tutaj będziemy chodzić. Jak nie, to pójdziemy dalej. No i co? Pozdrawiam serdecznie, daście dół do pierwszego. Pierwszy sygnał na dziś, a nim jest tylko czubeczek. Drugi fancik. Otóż takie kółeczko. Cześć Pimpuś, przywitaj się. Czysty sygnał 80. Jeszcze nie patrzyłem, co tam jest. Zrobimy na żywo, może akurat coś ciekawego wyjdzie. No i wyszło. Nie wiem, co to. Jakiś kawałek czegoś. Tak bywa. Sygnał 80, 82 skaczący. A kopnę na żywo, co będzie. Już widzę, że śmiecił. Dezodorant, czy co to było? Takie to fanty dzisiaj. Szwagier kopnął pierwszą okrągłość dzisiaj. Aluminiaczek 20 groszy. Rocznik który? 49. Pozdrawiamy, jeśli są jeszcze tacy, co nas oglądają. Pozdro. I mamy pierwszą kuleczkę ołowianą. Gdzieś trafiło coś. Szwagier trafił guzik. Tarcza. Ładny. Tarczowy.
Coś mamy nowego. Szału dzisiaj nie ma. Są jakieś takie dziwne sygnały śmieci. Nie wiem, co to jest i do czego. Jakaś nabijka, bo tu dwie dziurki czy coś. Pierwszy sygnał. Otóż taka blaszka, kurczę blaszka. Teraz się trafił kultowy fancik. Tubka, więc pozdro, wejherowskie wykopki. Krzychu. Mamy pierwszą miseczkę dzisiaj. Nie wiem, ciężko zajechana. A tym czasem chyba półpłatkowy tylko na szczęście. Czy będzie pół szczęścia, czy w ogóle, to się okaże. Sygnał 80, 81. Monetkę mamy tutaj gdzieś widziałem. Tu jakaś krągłość jest. Ale nie wiem, co to jest, bo jest w patynce niezłej. Ale jakaś krągłość. Nie wiem, nie mam pojęcia. Czy to grosz Poniatowskiego, czy nie.